Witajcie ponownie w Dark Souls 2, wyzwanie Bicza. Dzisiaj zaczynamy w Majuli z pięknymi widokami, jakie ona oferuje. Stojąc po drugiej stronie posągu, pod którym siedzi strapiony Solden, mamy piękny widok na zachodzące słońce oraz ognistą wieżę Heide, daleko przed nami. Na lewo od niej stoi Katedra Niebieskiego, a wszystko razem jakby przypadkowo zostało tam postawione. Jak to jest połączone z podziemnym przejściem, nie wie nikt. O wiele tęższe głowy nie potrafiły na to pytanie odpowiedzieć, jak widać skalny brzeg jest daleko od tej lokacji. Przynajmniej tak to wygląda z tej strony, ale potrafimy w kilka minut tam dobiec. W przeciwnym kierunku możemy dostrzec lokację, którą już zwiedziliśmy, czyli las upadłych gigantów oraz znajdującą się w nim fortecę. Widok ten jednak jest trochę niedokładny, ponieważ tak jak w pierwszej części dla niektórych miejsc wykorzystywany jest tutaj stały obraz, lepiej komponujący się z otoczeniem. Widać jednak zarys wielkiej statuły, która ocalała podczas wielkiego oblężenia. Szczątki drugie możemy dostrzec w okolicach areny prześladowcy. Dalej na prawo dostrzec możemy wieżę zamku Drangleic. Z tej strony nie widać burzowych chmur, które trapią tą lokację, ale kawałek przed nim widzimy akwedukt biegnący od ocienionych ruin po rozwidloną drogę. Ponownie odległości przedstawione tutaj są niezbyt trafnie pokazane, ale z grubsza pokazują nam kierunek. Więcej niestety nie zobaczymy, ponieważ góry przesłaniają widok na inne lokacje. Dostrzec można jedynie przejście do monumentu zwycięzcy ze ścieżką zaczynającą się obok zejścia do rozwidlenia, w którym urzęduje Licia z Lindelt. Aż szkoda, że nie można zwiedzać tego pięknego masywu górskiego. Schody zaprowadzą nas w dół, z powrotem do centrum Majuli, gdzie będziemy regularnym gościem, głównie dzięki szmaragdowej Herald oferującej podnoszenie naszego poziomu doświadczenia w zamian za duszę. Jest tu również kilkoro handlarzy i każdy z nich ma swoje tajemnice. Póki co poznaliśmy wiedźmę Melentia oraz kowala Lenigrasta. Ruszajmy jednak dalej ku przygodzie. Cofamy się do momentu spotkania z Lucatiel. Obok niej znajduje się skrzynia, która oferuje klucz otwierający przejście z drugiej strony lokacji. Zagubiona Bastylia jest jedną wielką pętlą, pośrodku której mamy bossa w postaci strażników ruin. W tamtym kierunku, ale do nich przejdziemy o wiele później. Na razie pozostaje zebrać kilka rzeczy, chociażby duży odłamek tetanitu dostępny z tej drabiny. To spadamy. Na wprost mamy drugie przejście usiane beczkami z prochem oraz cwaniaka, który lubi je detonować. Dla świętego spokoju można przetulać się przez nie lub spowodować, że wybuchną mu w twarz. Dzień dobry, oferuję darmowy masaż z akupunkturą. Czy mieści się pan w przedziale wiekowym 40+? Dobra, dobra, zwykłe nie by wystarczyło, a nie z kijem na mnie. Co za ludzie, kulturalnie człowiek pyta, a po łbie można dostać. To do widzenia.
Na lewo mamy jeszcze przedmiot, który zabiorę później, ale najważniejsze to skupić się na przeciwniku przed nami. Spokojnym krokiem możemy się do niego zbliżyć, gdy jest odwrócony plecami i próbujemy zepchnąć beczkę prochu po schodach. I came in like a wrecking ball. Au, dobra, już przestaję. Pozbywamy się drugiego przyjemniaczka i sprawdzamy, co udało nam się zdziałać tym naszym manewrem. Do następnego razu. Przejście po lewej można otworzyć tylko z drugiej strony, a przed nami ognisko oraz pieski. Uff, blisko było. W pierwszej części gry do dyspozycji było kilkoro kowali. Tutaj mamy ich tylko troje, w tym jeden, który tylko zajmuje się brońmi specjalnymi. Powitajcie Macduffa oraz jego niesamowity zapas skrzyni, który oczywiście możemy splądrować. Przydatne stąd będą nam tylko kawałki tytanitu, małe i duże. Sam brodacz natomiast oferuje nam wzmacnianie broni specjalnymi atrybutami, o ile damy mu wcześniej płomień. Tak, dokładnie ten, który znaleźliśmy przy ognisku na początku naszej wędrówki tutaj, dosłownie tylko z dodatkiem z kola.
Oh, why can't they all?
Wszyscy w domu, chłopie?
Ooh. Mmm. Shape up.
Chyba nie.
Oh, <laughs> I said yes. Dear flame. How?
Dobra, koniec dyskusji. Aby Macduff zaczął pracę przy swoim kowadle, musimy zapalić pochodnię obok jego stanowiska pracy i odpocząć przy ognisku. Jest to o tyle proste, że pochodnie zapalamy od innych lub przy ognisku, a to mamy zaraz obok. Do ciebie zaraz wrócimy. Pozostaje jeszcze żelazna skrzynia, na której wcześniej siedziałeś. Szkoda, że nie ma więcej takich smaczków w całej grze. Co pewne znalezione tu rzeczy niekoniecznie wykorzystamy w tej serii, ale sam młot jest dość dobrą bronią, więc warto go sprawdzić.
Flame, flame. I smell flame upon you. I'm Macduff the blacksmith. So, right now.
Trzymaj go burze.
<laughs> You've got stones, I pray. Give me stones, and I'll fortify your gear.
Zobaczymy, czy będę potrzebował twoich usług. Tego się spodziewałem. Bicz ma już krwawienie, więc nie można dołożyć mu innego atrybutu. W przyszłości pobawimy się z tarczami, dodając im ochronę. Możemy natomiast ulepszyć naszą broń dzięki całemu tytanitowi, który skrzętnie chomikujemy już od pewnego czasu. Nie będzie to radykalna zmiana, zwłaszcza z wciąż rosnącymi w siłę przeciwnikami, ale na razie wystarczy.
Wzmocnienie do plus 6 i kolejne poziomy wymagać będą grudek tytanitu. Wykorzystując resztkę dużych kawałków, możemy skupić się na zbroi. Szkoda, że w trzeciej części nie można jej ulepszać. A co my tu mamy? Maska czarnoksiężnika? Rzadki do tajemniczej Oeny. Zapomniałem, że ją dostałem. Więcej dusz, gdy się ją nosi. Szkoda tylko, że potrzebuję 14 inteligencji, a póki co mamy w co inwestować poziomy. Elementy zbroi sobie zostawię, więc może kiedyś z niej skorzystam, ale na razie jest mi kompletnie niepotrzebna. Mam srebrny pierścień węża. Kolejny raz powracamy do Nabrzeża Niczyjego. Za pierwszym razem rozmawialiśmy tu z Lucatiel, aczkolwiek wzbraniałem się z pokazaniem tej lokacji. Pierwotnie pochodnie, jakie widzicie, były zgaszone i trzeba było je zapalić, co już zrobiłem. Nie ma to jednak głębszego znaczenia poza poprawą widoczności. Twórcy starali się zrobić ciekawe miejsce z kilkoma skrótami do odblokowania. Moim zdaniem wyszło to przeciętnie i osobiście nie lubię tego terenu. Może to jest kwestia dużej ilości nieumarłych, z czego jedna połowa to słabeusze, a druga kozaki, którym ciężko przebić gardę, a może denerwuje mnie ulokowanie łuczników, którzy potrafią strzelać do nas z całkiem sporego dystansu. Dostaniemy się stąd do zagubionej Bastylii ze strony, która nie pozwoli nam zwiedzić całej lokacji, więc w pewnym sensie jest to opcjonalne miejsce. Mimo to wszystko jest spójne, począwszy od sterchłych domów pełnych wojskowych oraz przypominających wikingów piratów, po zatokę oraz statek, który ostatecznie trzeba przyzwać do doku. Pokażę wam jednak, jak dużo kręci się tu przeciwników.
Po drugiej stronie, wysoko nad całą lokacją, znajdujemy małą dźwignię z dzwonem, który sygnalizuje czekającemu statkowi, że powinien wrócić do doku. Sam pomysł jest ciekawy i widać w nim chęci zrobienia czegoś nowego w porównaniu do poprzedniej części. Możemy nawet zobaczyć, jak wszystko się odbywa. Jakbyście się zastanawiali, to odgłosy w tle to strzały trafiające nie mnie, a belki obok. Na dole widać sam dok, o wiele słabiej oświetlony niż sam statek. Szkoda, że nie ma więcej takich akcji. Dobra, pozostała jeszcze druga połowa, w tym dok, ale najpierw trzeba będzie zejść na dół. Przyspieszamy.
Poznajcie główny powód, dla którego warto zwiedzić tą lokację. Samotnika Gavlana. Chociaż opłaca się porozmawiać z Lokatia dla rozwinięcia jej wątku, wędrujący pseudo-krasnolud oferuje trochę zatrutego sprzętu, ale najważniejsze to, że można u niego sprzedawać znaleziony.
Who are you? I, Gavlan.
Podobnie jak w poprzedniej części mamy tylko jednego NPC-a, który skupuje nasze śmieci.
Gavlan will, Gavlan deal.
Potem przenosi się do Doliny Żniw, aby ostatecznie osiąść w drzwiach Faros.
Gavlan wants soul. Many, many soul.
Nie, nie powraca do Majuli, a szkoda. Dodatkowo potrafi mówić, pijąc ze swojego kufla, który cały czas jest pełen.
With Gavlan, you will, you deal. <laughs>
Wkurzające, wiem, też bym taki chciał. Sprzedajemy trochę sprzętu. Prawie 8000 w sprzęcie, solidny zysk. Niestety nasz nowy przyjaciel nie jest specjalnie rozmowny i nie ma jakiegoś ukrytego wątku, który możemy śledzić.
Gavlan will, Gavlan, what? With Gavlan, with many deal.
Trochę szkoda, ponieważ w poprzedniej części każdy NPC miał jakiś sekret lub coś ciekawego do powiedzenia, a on jest tylko handlarzem, chociaż oferuje ciężko dostępne przedmioty, których nie kupimy nigdzie indziej.
You.
Obok niego jest dźwignia otwierająca przejście do napakowanej przeciwnikami tawerny, a na jej dach możemy łatwo się dostać z drugiej strony i wykorzystać ten skrót, zmierzając do statku. Musimy jednak uważać, ponieważ wytrzymałość bicza zbliża się ku końcowi, co jest kolejnym wyznacznikiem, jak dużo jest tu wrogów. Przynajmniej mamy okazję ukatrupić kilku z tych, którzy wcześniej do nas strzelali. A te rozpryskujące kulki wypełnione łatwopalnym olejem. Jeszcze dostać ognistą strzałą i płoniemy jak choinka w Boże Narodzenie. Nikt nie mówi, że będzie łatwo.
Na dole czeka nas jeszcze kilkoro, więc trzeba wrócić do ogniska. I jesteśmy z powrotem. Pomińmy długą sekcję walki z tymi samymi przeciwnikami. Mijane wcześniej przejście nad tawerną, gdzie czają się bojące się światła potwory z długimi ramionami zwane mrocznymi mieszkańcami, to cel naszej podróży. Z góry można swobodnie zeskoczyć na dół i wtedy zaczyna się kołomyja uników przed strzałami oraz wojownikami z tawerny. Na tym piętrze jest ich czterech, z czego przynajmniej jeden korzysta z łuku, ale z dołu ostrzeliwuje nas kolejny. Na tak ciasnym terenie trzeba pilnować swoich pleców, aby nie zostać krytycznie dźgniętym oraz uważać, żeby nie spaść, ponieważ upadek z tej wysokości mógłby być śmiertelny. Jakim cudem uniknąłem trafienia? Nie wie nikt. Najważniejsze, że żyję. Nagroda już na nas czeka. Drewniana skrzynia z proszkiem naprawczym. Bardzo rzadki przedmiot i dostępny do kupienia tylko u kanclerza Velagera w zamku Drangleic, czyli w połowie gry. Nie potrafię pojąć, dlaczego tak przydatna rzecz jest tak trudno dostępna, zwłaszcza że w późniejszej części będzie praktycznie niepotrzebna. Na dole mamy śpiących wojowników, których można zdjąć jeden po drugim. Najważniejsze, aby być cicho. Oprócz tych czterech na zewnątrz czeka jeszcze dwoje wraz z trzema psami. Mówiłem już, że jest tu dużo przeciwników? Najważniejsze, że nie są zbyt rozgarnięci, a biczem możemy dźgać. Mam takie ubytki w mięśniach brzucha, że strzała przeleciała na wylot. A tak na poważnie, to pociski nie trafiają podczas animacji krytycznych trafień. Co do animacji, gościu ma silne plecy, opierając się wciąż o nieistniejący stół. Teraz trzeba sobie tylko poradzić z jednym miecznikiem, trzema psami oraz dwoma łucznikami, z czego jeden spadł z góry. To dzieła.
Kilkaset godzin w tej grze, a tego niewidzialnego pustego nie znałem. Rozsiani są oni po całym Drangleic i oferują gładkie, jedwabiste kamyki. Przyznam, że jakoś specjalnie ich nigdy nie szukałem, więc pewnie wielu jeszcze znajdę, jak poświęcę temu czas. Na ziemi tutaj jeden z wielu mechanizmów Farona, wykorzystujący specjalne klucze. Dla każdego przejścia jest ich ograniczona ilość, podobnie jak odkamieniaczy. To co dalej? Przerywamy transmisję odcinka z uwagi na zbliżający się limit czasu. Plany na dzisiaj odeszły od pierwotnych założeń, ale zagubiona Bastylia nie ucieknie, podobnie jak znajdujący się w niej strażnicy ruin. Najpierw jednak zakończymy Nabrzeże Niczyje i zobaczymy, co skrywa w sobie tajemniczy statek. Użyjemy również pierwszego odkamieniacza, a może nawet drugiego. W tle postaram się wydropić drugi bat, ale opowiem o tym, gdy się w końcu uda, ponieważ szanse na niego są dosyć niskie. Szkoda by było cały odcinek poświęcić na jeden temat, gdy po drodze jest jeszcze wiele innych. Chyba muszę sobie zrobić listę i wcale nie będzie krótka. Tymczasem trzymajcie się ciepło i bądźcie bezpieczni, wędrowcy światów. Do zobaczenia wkrótce.